Krótka recenzja żarówek postojowych, LEDowych. Ta, która trzymam w dłoni, świeciły długo, nadal świecą, nie przepaliły się, całkowicie bezproblemowo, ale dają dosyć mało światła i tak średnio to wyglądało w lampie, ale trzeba przyznać, że są trwałe i dają radę. Te, pomimo takiego sobie wyglądu, świecą ładnie, dają całkiem sporo światła i nie padają. Dosyć długo jeździły, nadal jeżdżą, nie przepaliły się. Wymieniłem je na te żarówki. One starczyły gdzieś na 15 minut, może godzinę świecenia i zaczęły mrugać, po czym przestały w ogóle świecić. Jedna padła, jedna mrugała od razu po włożeniu, druga mrugała od razu po włożeniu. Nie wytrzymały jednego dnia jazdy, czyli dla mnie no to nie wiem, 2 godziny jazdy w ciągu dnia może, max. Reklamowałem to u dealera, znaczy u dealera, u sprzedawcy. Dał mi dwie kolejne i z dwoma kolejnymi było to samo. Szkoda na nie pieniędzy. Te są w porządku jedne i drugie. Dzięki.